No super. Cześć Wam, witam na kanale Majsterkowicz BB. Ja nazywam się Bogdan, kolejny film. Mamy grudzień, święta za pasem, czas pomyśleć o choince. Oto moja wersja warsztatowej choinki. W dzisiejszym filmie będę pokazywał, jak ją zrobiłem. Mam nadzieję znaleźć pod nią super prezenty i tego też Wam życzę już teraz. Przy okazji będzie to test dla mojego stolika do wyrzynarki, bo większość prac wykonywałem właśnie na nim, także zobaczycie, jak się pracuje i jakie były tego efekty. Także nie przedłużając, zapraszam na film i jeszcze raz życzę Wam super prezentów pod Waszymi choinkami. No to zaczynamy. Choinkę wykonam z takiej półki. Jest to klejonka sosnowa zakupiona w jakimś markecie. Zakupiłem ją, gdy budowałem moją komodę, także film z tej realizacji też możecie sobie zobaczyć, jak ktoś nie widział. Ta mi została, bo okazała się lekko łódkowata, no i teraz się przyda. Gałązki będą podwójnej grubości tej klejonki, czyli 2 razy 18 mm, czyli to, co odcinam, przykleję do tego, co mi zostanie. W ten sposób uzyskam dwa razy grubsze te gałązki, dwa razy szersze w sumie, bo to będzie szerokość. No, teraz to musimy skleić, smaruję porządnie klejem. No i tutaj niestety popełniłem błąd, który wyjdzie później, bo nie posmarowałem tych brzegów środkowych, czyli tej grubości tej klejonki, żeby do siebie się skleiły w środku, a tam właśnie będzie najbardziej osłabiony ten materiał po rozcięciu na gałązki. Tym bardziej, że jeszcze każda z gałązek będzie tam przewiercona i otwory będą szły przez całą oś tej choinki. Ale to zobaczycie później, o co mi chodziło. Także teraz mamy to poklejone. Trzeba będzie to porządnie docisnąć i zostawić do wyschnięcia. No i grubościówka okazała się bardzo dobrym dociskiem. Do tego jeszcze kawałek szyny. No i następnego dnia działamy dalej. Wyrównuję tutaj krawędzie, także przy klejeniu bardziej trzeba było się skupić na środku, tam dobrze posmarować klejem i tam docisnąć niż na tych krawędziach, bo tutaj i tak sobie to fajnie równo odciąłem. Frez zaokrąglający zamontowany, można te krawędzie fajnie zaokrąglić.
Jest to dość duży frez, znaczy duży, no największy jaki mam na razie, tam 9 mm bodajże, jak dobrze pamiętam. Troszkę to przeszlifujemy i będziemy się brać za rozcinanie tego na poszczególne gałązki. Trochę cięcia będzie, zaraz zobaczycie. Teraz czas odrysować pierwszy łuk, taki łuk bazowy, od tego później będę odrysowywał kolejne. Wykorzystałem kawałek takiego płaskownika, no i naprężę go między wkrętami, odrysuję łuk, wkręty wykręcę i zabieram się za rozcinanie gałązek. No tak sobie to zrobiłem. Mogłem sobie ustawić ten łuk o promieniu, jaki mi pasował. Moduł ze stolikiem do wyrzynarki zamontowany w moim kombo, wymiana brzeszczota. Tutaj będę używał brzeszczotu takiego 105 mm, także tnąc te 36 mm, on praktycznie w tej dolnym położeniu jest poza łożyskami, ale i tak sobie świetnie dawał radę. No tak to wygląda. Powiem Wam, że cięcie to szło lepiej niż mógłbym przypuszczać. Także te pierwsze gałązki tutaj sobie próbowałem to naprawdę równo wyciąć. Później już ciąłem od ręki. Chciałem sprawdzić, jak szybko też można tym ciąć i jak dokładnie. Także te pierwsze są naprawdę starannie wycięte. Później już będziecie widzieć, że już się tak nie przykładałem. Bardziej mi zależało, żeby to szybko wyciąć, bo przy tym projekcie akurat taka dokładność przy wycinaniu tych gałązek nie jest potrzebna, wręcz przeciwnie nawet. Fajnie, jak to będzie takie niezastaranne. Także gałązka za gałązką. Ustawiłem sobie grubość na 2,5 cm, za cienkie też nie mogły być, bo jak widzicie tnę w poprzek słoi i przez to jest to bardzo osłabione, mogłoby się szybko połamać. Dlaczego tak rozcinam? No lepiej byłoby, wiadomo, wzdłuż słoi, ale po pierwsze, no taki miałem materiał, chciałem, żeby ta choinka wyszła jak najwyższa, a po drugie pomyślałem sobie, że jak się odkryją ta sztorcowa część tej klejonki, to faktycznie po pomalowaniu te sztorce wyglądały jak takie właśnie igiełki, każde w inną stronę, także fajny efekt to w sumie później dało.
No tutaj, jak już widzicie, już tnę, że tak powiem, mniej starannie, ale za to szybciej. Ale powiem Wam naprawdę, taki prosty stolik, a naprawdę ułatwia pracę. No i pomału będziemy kończyć, to już ostatnie gałązki, te najmniejsze, tutaj już nawet nie odrysowuję, tylko tnę na oko, to nie ma większego znaczenia. Tą choinkę mogliście wcześniej już zobaczyć gotową na moim Instagramie, na którego zachęcam Was, zapraszam, zobaczycie sobie tam, nad czym aktualnie pracuję, także linki macie w opisie jak zwykle. I każdą gałązkę teraz trzeba przefrezować, zaokrąglić z każdej strony, także też troszeczkę tego frezowania tutaj było. No ale w końcu mam stolik zamontowany z frezarką, także nie muszę już nigdzie jakichś partyzantek robić, gdzie mocowałem nieraz, zwracaliście mi uwagę gdzieś tam ściskami frezarki do blatów. No, wiadomo, że w ten sposób jest to o wiele bezpieczniejsze, no i przede wszystkim wygodniejsze i szybciej się pracuje. I teraz każdą gałązkę muszę przewiercić. Przez te otwory przejdzie pręt gwintowany. Ja akurat tam dałem ósemkę, grubszego nie mogłem dać, bo bałem się, że będą pękać te gałązki tutaj, bo tam naprawdę nie dość, że tej jednej płaszczyzny nie skleiłem. Oryginalna pierwsza płyta klejonki też w tym miejscu ma klejenie, także no musiałem uważać. Ja to później jeszcze nadlałem tam troszeczkę kleju w te szczeliny, gdzie nie skleiłem, także jest to wzmocnione, ale no muszę przyznać, że dwa elementy i tak mi pękły i musiałem je kleić, no i później się to już trzymało. Teraz robimy ten krzyżak dolny, na tym będzie stała choinka. Wycinam go z kawałka dębiny. No ta sama zasada, odrysowuję sobie łuki, później go tam jeszcze krzywakami poprawię.
No, ta dolna część będzie się obracała o kąt 90 stopni i w ten sposób choinka będzie stała, mam nadzieję, stabilnie. No i znowu wracamy do mojego stolika. I tutaj również fajnie to poszło, bez problemu. Zaraz zobaczycie, jak to wyszło. I ten dolny element. Już wiem, o czym myślicie i mi to samo przyszło na myśl. Zaraz to zobaczycie. No fakt faktem, trochę przypomina wieszak na ubrania, no ale jest jak jest. Tutaj będę montował mufę do dolnego elementu i do górnego, do tego właśnie czubka choinki. Postanowiłem poodwracać te gałązki, żeby jednak szły ku górze, jakoś tak bardziej mi się podoba, no ale można zrobić oczywiście wersję z pochyleniem w dół, jak komu się bardziej podoba. No, odmierzam pręt, ile muszę go przyciąć, tak żeby ścisnąć to fajnie wszystko skręcając. Pręt przycięty, podkładka, akurat to jest ta grubość brzeszczotu, także będzie to idealnie pasowało. No i możemy nakładać gałązki jedna za drugą.
No tu się bałem, że właśnie będzie problem z tym pękaniem tych gałązek. No ale tak jak mówiłem wcześniej, tylko dwie pękły. Jedną skleiłem, drugą wyrzuciłem. Bo tam już naprawdę było za szeroko i nie było sensu. Zakręcamy czubek, a dołem będziemy kręcić, ściskając to wszystko. Ale to jeszcze za chwilę, bo tutaj postanowiłem, że nie będę tego szlifował szlifierką, tylko te wszystkie włoski po frezowaniu, po tym cięciu opalę palnikiem. I nie za bardzo przypadło do gustu ta choinka w takiej wersji opalanej. Może jakby ją do końca opalić, kwestia gustu. Ja od początku chciałem ją malować i będzie malowana, ale opalam ją właśnie po to, żeby już tutaj nie jeździć szlifierką, żeby jeszcze więcej coś nie popękało od tych wibracji szlifierki. Także przy okazji sobie zobaczyłem, jak to mniej więcej by wyglądało właśnie w takiej wersji opalonej. Ogień palnika fajnie wypalił te wszystkie włoski odstające, także tylko delikatnie przetarłem i nadawało się to już do malowania. Z drugiej strony tak samo, raz, dwa i działamy dalej. Tutaj jeszcze czubek, bo bym o nim zapomniał. Za chwilę będziemy ją skręcać na gotowo i rozkładać gałązki, układać w jakiś ciekawy kształt, także już będzie widać pomału efekt końcowy. No, skręcamy to i będziemy ją stawiać.
Choinka stoi, można rozkładać gałązki. Tak to mniej więcej będzie się prezentowało. Troszeczkę ją nagniemy, wyprostujemy, poukładamy. No i to będzie pomału koniec, zostało tylko malowanie. Za chwilę ją psiknę na srebrno. No, malowanie prawie zakończone. Choinka jak to choinka musi mieć gwiazdę, także zaraz wrócimy do mojego stolika z wyrzynarką i wytniemy gwiazdkę, którą wcześniej rozrysowałem na sklejce. Tutaj możecie widzieć. Gwiazdka zostanie pomalowana dla odmiany na złoto, choinka srebrna. Później jeszcze dorobię bombki, takie bardzo proste, tego już nie filmowałem. Zobaczycie je na końcu filmu. Także tutaj wycinam tą gwiazdkę, powędruję na sam szczyt choinki. No i to będzie pomału koniec, także dzięki Wam bardzo za oglądanie, dzięki, że subskrybujecie mój kanał, nowych widzów jak zwykle zachęcam do subskrypcji, jeżeli Wam podoba się te moje majsterkowanie, kliknijcie dzwoneczek, to będziecie powiadamiani o nowych filmach. Nie, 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 nie zapomniałem. Życzę Wam zdrowych, wesołych i rodzinnych świąt.